Program Narciarski Weekend staramy się realizować nie tylko w Beskidach. Dzisiaj przyjechaliśmy do Szczawnicy Zdroju i po przespanej nocy w hotelu przystępujemy do realizacji zdjęć i nagrań na pobliskiej Palenicy. Marek Omelan i Jarosław Ferenc. Zapraszamy na Narciarski Weekend. Kłaniamy się, dzień dobry. Obecnie na Palenicy panują bardzo dobre warunki narciarskie. Na wszystkich trasach leży siedemdziesiąt centymetrów ubitego ratrakami śniegu. Sprawdziliśmy osobiście, jak się jeździ na nartach, ale również desce snowboardowej, bo jesteśmy uniwersalnym teamem. Uzbrojeni w kamery uwielbiamy jeździć za wami i pokazywać, jak dobrze bawicie się na śniegu. Bywa, że niektórzy ostro sobie poczynają i trudno dotrzymać im szybkości, ale zaciskamy zęby i jedziemy z naszym bagażem filmowym. Na Palenicy korzystaliśmy oczywiście z kolei linowej i przyznajemy, że zrobiła na nas ogromne wrażenie. Że czteroosobowa kanapa to nic nowego, że kolej jest wyprzęgana, czyli że zwalnia przy wsiadaniu i wysiadaniu, to też już standard w tego typu wyciągach. Ale jak szybko jedzie? W trzy minuty pokonuje długość siedmiuset osiemdziesięciu metrów. Mamy wrażenie, że to najszybsza kolej, jaką do tej pory wjechaliśmy na górę. Jak się okazuje, nawet w sezonie zimowym korzystają z niej również turyści bez desek. Zdjęcie sobie zrobiliście?
Zdjęcie żeśmy sobie zrobili. Super, no je, jest to jakaś tam pamiątka, co prawda nie wyjściowo, bo nie wyjściowo, ale pamiątka na jakiś tam okres jest.
Niepowtarzalne.
No to pięknie, wspaniale. I taka randka na y, Palenicy w Szczawnicy.
Po siedmiu latach można tak <laughs> powiedzieć, że to jest randka.
Odnawiacie przysięgę?
Tak.
Tak, tak.
<laughs> Niestety, jestem kobietą górala i chcąc, nie chcąc, po górach chodzić muszę.
Jest to.
Turyści są zadowoleni, a to już połowa sukcesu. Teraz spójrzmy. Ze szczytu Palenicy o wysokości siedmiuset dwudziestu dwóch metrów widać sąsiednią Szafranówkę, która jest o dwadzieścia metrów wyższa. Oba wzniesienia dzieli przełęcz Maćkówki i tam właśnie rozpoczynają swój bieg wyciągi talerzykowe. Korzystaliśmy ze wszystkich trzech, a potem szeroką trasą na dół, która jest w zasadzie dość łatwa, ale ma też fragmenty strome. Dla narciarzy i snowboardzistów, którzy chcą pozostać dłużej w Szczawnicy, istotna jest baza hotelowa. Mieliśmy okazję o nią zapytać.
Możemy znaleźć tutaj bardzo tanią bazę noclegową, jeżeli chodzi o domy prywatne, o wille. E, oczywiście są również pensjonaty, hotele, hotele o różnym standardzie, od trzech do pięciu gwiazdek. E, jednym z wielu hoteli trzechgwiazdkowych jest właśnie hotel Batory, a gdzie Państwo możecie spędzić naprawdę niezapomniane chwile w wyjątkowej domowej atmosferze. Tutaj w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku mieszkał Henryk Sienkiewicz, gdzie stworzył może mało popularną nowelkę pod tytułem Wiry, ale niemniej jednak mieliśmy tak jednego z słynnych gości, którzy tutaj właśnie bywali w Szczawnicy.
Po dniu spędzonym na stoku na odpoczynek nie ma czasu. Program Narciarski Weekend tworzony jest na gorąco i trzeba tego samego dnia opisać wrażenia z Palenicy. Wieczorem mogłem popracować w hotelowych, komfortowych warunkach. Dostępny jest internet, co ułatwia pracę i z miejsca umożliwia przesłanie wpisów ze zdjęciami na nasze strony. W gościnnej atmosferze mogłem też spróbować smacznej domowej kuchni.
Co można zobaczyć? Znaczy się Szczawnica jest miejscowością turystyczną, jest tutaj mnóstwo walorów turystycznych a dla każdego. Po nartach mogą skorzystać z szeregu restauracji, które oferują typową góralską, przepyszną kuchnię i oczywiście góralski klimat, gdzie też po nartach można się napić naszego a, wina grzanego, nie tylko naszego, z tego względu, że na większości stokach jest ono również proponowane. Oczywiście osoby, które również chcą w jakiś sposób skorzystać z walorów uzdrowiskowych tej miejscowości, mogą skorzystać z pijalni wód mineralnych, która się znajduje na placu Dietla.
Jak zwykle wody mineralne leczą, mają dobroczynne znaczenie.
Oczywiście jak najbardziej. I to są wody mineralne, które leczą różne schorzenia. Leczą schorzenia górnych dróg oddechowych, a przewodu pokarmowego. Także myślę, że dla każdego na różne schorzenia znajdzie się odpowiednia woda.
Przygotowując się do przyjazdu do Szczawnicy Zdroju, dowiedziałem się, wyczytałem, że tutaj jest nieczynny wulkan. A przecież wulkan w Polsce to dość osobliwe zjawisko.
A tak, w Szczawnicy tak naprawdę są dwa wulkany wygasłe. Jeden z tych wulkanów jest za nami, za plecami, to jest Bryjarka, drugi wulkan to jest Jarmuta. I właściwie dzięki tym dwóm górom w Szczawnicy mamy wody mineralne.
I to jest atrakcja turystyczna, uważam.
Jedna z wielu. Oprócz tego jeszcze w Szczawnicy mamy przepiękną promenadę spacerową. Jedną, można powiedzieć, że z najdłuższych, która została w zeszłym roku oddana do użytkowania, a która też prowadzi na Słowację i jeżeli zimą ktoś chce zobaczyć spływ przełomem Dunajca i sam przełom Dunajca, może się wybrać na taki spacer. To nie jest trudna trasa, jest to oczywiście długa trasa, ale można podziwiać różne walory przyrodnicze w Szczawnicy.
Muzyczka góralska gra, wszystko jest w porządku, zabawa jest na nartach bardzo przednia. Zima dopisuje, zobaczcie na te oszronione szczyty górskie, szadź, a więc i mróz. To zobaczmy, co nam grozi w najbliższych dniach w pogodzie. Kończąca weekend niedziela również ma być pogodna i dość słoneczna. Niewielkie ławice chmur będą tylko ozdobą pogodnego nieba. W takich warunkach padać nie powinno, a temperatura wzrośnie do minus ośmiu stopni powyżej ośmiuset metrów. W dolinach już tylko minus pięć stopni. Bardzo często od narciarzy, których spotykamy na stoku, słyszymy: wy to macie fajną i przyjemną pracę. A i owszem, bywa przyjemnie. Czasami jest również ciężko, ale my to bardzo lubimy. I kończymy tym samym narciarski weekend. Marek Omelan, Jarosław Ferenc, kłaniamy się do następnej okazji. Do zobaczenia.